Aurelia to jeden z najplenniejszych, jeżeli nie najplenniejszy rzepak ozimy dostępny obecnie w Polsce. Pochodzi z bardzo utytułowanej i silnej hodowli firmy Limagrain, która wprowadza na rynek doskonałe odmiany. Aurelia osiąga niesamowicie wysokie wyniki plonowania. W dwa tysiące dwudziestym roku na trzydzieści stacji coborowskich, w których prowadzone były doświadczenia z rzepakiem, Aurelia w aż trzech stacjach uzyskała wynik plonowania powyżej siedmiu ton z hektara. Żadna inna odmiana w badaniach Coboru nie uzyskała takich wyników. Ten wysoki plon jest oczywiście generowany przez niesamowicie, e, rozłożyste, potężne rośliny o dużej liczbie pędów bocznych. Jeżeli mówimy o łuszczynach, troszkę krótsze, ale jest ich bardzo dużo na roślinach, szybko nalewają nasiona i masa tysiąca nasion również jest jednym z czynników budujących tak dużą produktywność. Należy jednak sobie powiedzieć, że Aurelia to również, e, odporność na wirusa żółtaczki rzepy. Jest to jeden z elementów najbardziej istotnych, jeżeli chodzi o budowanie plonu rzepaku w ostatnich latach. Jest to genetyka Limagrena, a więc odporność na wirusa żółtaczki rzepy jest na niesamowicie wysokim poziomie. Do tego dochodzi bardzo wysoki poziom zdrowotności. Oprócz tego Aurelia jako odmiana o bardzo wysokim jesiennym wigorze nadaje się również do siewów w terminie opóźnionym. Wiadomo, że każdy dzień przekroczenia terminu optymalnego to realna strata plonu. Aurelia bardzo mocno kompensuje sobie tę potencjalną stratę i dlatego termin siewu Aurelii jest dosyć szeroki. Aurelia to również odmiana, która doskonale sprawdza się na glebach lżejszych, bardziej przepuszczalnych, mniej zasobnych, a wiemy doskonale, że takich gleb w Polsce jest bardzo dużo i wielu rolników uprawia rzepak na słabszych stanowiskach. W takich warunkach Aurelia również zapewnia bardzo wysokie plony. Jeżeli szukacie Państwo odmiany do bicia rekordów w plonowaniu, Aurelia jest numerem jeden.